Tak wyglądają już przygotowane kotlety na dewolaje z mięsa mielonego. I już mówię, jak je przygotowałem. Tutaj mam dwa kilogramy kur-, kurcza, nie, dwa kilogramy mięsa. W tym jest kilogram mięsa z indyka zmielone, pół kilo z fileta z kurczaka i pół kilograma z nogi, z mięsa z nogi kurczaka. To wszystko wymieszałem, przyprawiłem sól, pieprz i moja ulubiona przyprawa do kurczaka. Z odrobiną wody porządnie wyrobiłem, tak żeby ciast, yy, żeby te mięsko nam się ładnie kleiło. Następnie odmie-, odważyłem po siedemdziesiąt pięć gramów takie kuleczki. Tak przygotowaliśmy. Po siedemdziesiąt pięć gramów takie kuleczki. I teraz do środka będę wkładał ser. To będą kotlety z serem, tak jak jest w tytule. Ser jest twardy, yy, gouda. Nie, nie, nie trę go, tylko kroję na takie małe kawałki, żeby było prosto, ładnie i smacznie. I teraz tak, nabieram sobie na rękę kawałek takiego mięsa wcześniej przygotowanego, siedemdziesiąt pięć gramów tu jest. Dlaczego tyle? Dlatego, żeby nie były zbyt wielkie te kotlety, żeby się ładnie równo smażyły w środku i na zewnątrz. Oczywiście później, y, one będą opanierowane standardowo. Mąka, jajko, bułka i smażone na głębokim tłuszczu. Hej Aleksandra. Jest już nas więcej, ale to akurat jest nieistotne. Znaczy to jest istotne, ale też nieistotne. Pozdrawiam serdecznie. Lecimy dalej. Tu mam zimną wodę. Delikatnie sobie moczę dłonie, żeby było mi wygodnie. I jak włożymy, wkładamy ser? Proszę bardzo. Ciach. Sprytnie jednym paluszkiem przytrzymujemy i zaklejamy kotlecika. I w ten sposób trzydzieści sekund, proszę bardzo, kotlet jest gotowy do panierowania. I uwierzcie mi, nie każdy potrafi rozpoznać, że to jest kotlet z mięsa mielonego. Więc mięso mielone, dobrze przyprawione, wyrobione, żeby się fajnie kleiło z wodą. Nie dodaję, nie dodaję, nie dodaję żadnego jajka, tylko sól, pieprz i przyprawa do kurczaka. Ser na środeczek. Troszeczkę sobie zwilżam dłonie zimną wodą. Proszę bardzo. I zaklejamy. Ja patrzę w kamerę, dlatego mi tak trochę to nie idzie. Muszę tu patrzeć na to. Ok, na kotleta.
I tak jest gotowe. Tak, takie kotleciki są bardzo pyszne, szybko się je przygotowuje, w sensie tym, że trochę wcześniej jest więcej roboty, ale później, żeby przygotować na imprezę z dwadzieścia takich kotletów na domową imprezkę czy na jakiś obiadek, to nie jest problem. Następnie po przygotowaniu takiego dewolaja wkładam go do lodówki na piętnaście dwadzieścia minut, może nawet na pół godziny, napiję się kawę w tym czasie. On troszeczkę stężeje, będzie takim bardziej zwarty. I standardowa panierka, mąka, jajko, bułka. Olej rozgrzewam nie za mocno, chyba tam sto dwadzieścia sto trzydzieści stopni. Można sprawdzić sobie termometrem, takim zwykłym kuchennym. Yy, gdzieś go tutaj mam. O, polecam, bardzo prosty, za parę złotych kupiony. Taki zwykły termometr. Nie wiem, gdzie tu się włącza. Gdzieś tu się włącza. Taki zwykły termometr. Ustawiamy na sto czterdzieści, yy, na sto czterdzieści stopni i myślę, że dziesięć minut i wystarczy na upieczenie dobrze, dobre upieczenie takiego kotleta. Tak, połączenie indyka, kurczaka, nogi z kurczaka daje to, że ten, ten mięsko jest bardziej takie soczyste wtedy mm, i dużo, dużo, dużo lepsze. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego weekendu i pozdrawiam. Cześć. Teraz jak to wyłączyć? Kto mi to powie?